Osobiście znałem Adriana. Wiem, że był w sakramencie pojednania. Otwierał swoje serce dla Pana Boga, stąd ta ufna modlitwa. Prosił o światło wieczne dla niego, dla nas o światło płynące od Pana, przynoszące pociechę. Bracia i siostry w Chrystusie, dla najbliższej rodziny ta obecność przy trumnie to mocne przeżycie. To mocne przeżycie, kiedy patrzymy na twarz zmarłego. Jeszcze żył. Jeszcze niedawno rozmawialiśmy. Martwa twarz. Za chwilę tylko proch. Nie wiem, jak każdy z was przeżywał śmierć matki, czy ojca, czy syna, a każdego z nas to kiedyś w życiu spotka albo już spotkało. Ja to przeżywałem przy trumnie mojego ojca, mojej mamy, takie mocne odczucie tajemnicy poprzedzone takim zdziwieniem. Jakoś to trudno przyjąć, zaakceptować. I potem takie mocne odczucie tajemnicy. Życie, śmierć to tajemnica. I co byśmy tutaj nie wymądrzali się, jakiekolwiek by mądre zdania padały, filozofów, mędrców. Tajemnica. Tak jak patrzysz w przestrzeń kosmosu, wielka tajemnica. Tak jak pochyla się nad cudem życia, kontemplujesz swoje ciało, sprawność tego ciała. Nawet w sensie biologicznym wiele tajemnic kryje nasze ciało, a cóż dopiero życie. Wszechmogący Bóg odrodził Cię z wody i Ducha Świętego na życie wieczne. Niech zatem dopełni dzieła, które rozpoczął nasz Chrzciciel.
Twoje ciało było świątynią Ducha Świętego. Niech Bóg przyjmie cię do swojej chwały.
Swe ramiona mnie weź, mocą krzyża dodaj sił, w księgę życia wpisz mnie, do swej chwały przyjąć Cię. Swym radości wznoszę głos do Ciebie, racz wysłuchać, Panie, prośby sił. Nakłoń ku mnie o Twej łaskawie, do swej chwały przyjąć Cię. W swe ramiona mnie weź, mocą krzyża dodaj sił, w księgę życia wpisz mnie, do swej chwały przyjąć Cię. Jeśli grzechów nie zapomnisz, Panie, tuż przed grzechem drzewa stoi sił. Gdzie życiem przebaczysz winy, do swej chwały przyjąć Cię. Swe ramiona mnie weź, mocą krzyża dodaj sił, w księgę życia wpisz mnie, do swej chwały przyjąć Cię. Serą równość pokładam chwalisz, duszą żale Jego słów. Wszystkie życie uszanujesz, Panie, i wszelki mocny stracie. W swe ramiona mnie Weź, mocą krzyża dodaj sił, w księgę życia wpisz mnie, do swej chwały przyjąć Cię. Tęskni jutrzenki nocne straży, niechaj żona czeka Boży świt. W księgę życia znajdzie miłość ma i obfite odkupienie. W swe ramiona mnie weź, mocą krzyża dodaj sił, w księgę życia wpisz mnie, do swej chwały przyjąć Cię.
Zebraliśmy się tutaj wszyscy, żeby pożegnać na ostatniej drodze syna, brata i ukochanego Adriana. Dobry Bóg tak chciał, widocznie tam jest bardziej potrzebny niż tutaj. Tak się złożyło, że miałam, Bóg dobry mi dał taką łaskę, że uczestniczyłam w życiu rodziny państwa Turosów. Znałam Adrianka od pierwszego roku, przez kilka lat. Jest to dla mnie bardzo trudne w tej chwili, bo na pewno byłam złączona z, z Adrianem i z Sebastianem uczuciami. Cóż mogę powiedzieć? Te dzieci były tak dobrymi dziećmi od początku, pełnymi miłości w sercu, a tą miłość czerpały od rodziców. Tak kochających rodziców żyję tyle lat. Nie widziałam, żeby tak kochały dzieci.
O Matko miłościwa, Panno litościwa, Panno urodziwa, Maryja, módl się za nami. Ty świata podziwienie, grzesznych wybawienie.
Niech Bóg da tobie pić ze źródła wody życia. Prochem jesteś i w proch się obrócisz, ale Pan cię wskrzesi w dniu ostatecznym. Żyj w pokoju.
Adrian od dziecięcych lat był uśmiechniętym, pełnym życia chłopcem. W wieku sześciu lat trafił na lodowisko. I od tego momentu zaczęła się jedna z jego ważniejszych życiowych przygód – hokej na lodzie. Mimo że na początku tej drogi zachorował bardzo ciężko na chorobę nowotworową, po roku czasu z pomocą Boga i lekarzy z Akademii Medycznej w Gdańsku <clears throat> przezwyciężył ją. Szkoła sportowa i w kolejnych latach gimnazjum sportowe były dla Adriana miejscami, w których wyrastał i kształcił swoją humanistyczną wrażliwość. Jednocześnie sport był dla niego wielką przygodą i ważną lekcją. Czerpał z tego obficie, zdobywając ze swoją drużyną kolejne tytuły mistrza Polski, otrzymując powołania do reprezentacji województwa, a następnie na zgrupowanie kadry narodowej. Adrianie, ty już tam jesteś, razem z naszymi najbliższymi, którzy odeszli wcześniej. Wierzymy, że jesteś szczęśliwy, że tam u góry rozgrywasz swoje mecze na niebiańskich lodowiskach. Tu na ziemi kochałeś, byłeś czuły, wrażliwy i pełen humoru. Miałeś swój szelmowski uśmieszek, sarkastyczny dowcip, czym potrafiłeś ująć niejedno serce. Byliśmy przy tobie, jak odchodziłeś, gdy twoje serduszko przestawało bić. Odszedłeś, zabierając cząstkę nas samych.